Witajcie kochani na kanale Kitchen Book T V. Pokażę Wam, jak przygotować tort w kształcie opony. Będzie to tort z blazem. Układam pierwszy biszkopt na tekturę. Pod biszkoptem szprycuję trochę bitej śmietany, po to, żeby biszkopt nie jeździł po tekturce. Nakładam dżem z owoców leśnych i na dżem szprycuję bitą śmietanę. Układam kolejny biszkopt. Delikatnie dociskam i szprycuję bitą śmietanę. Na śmietanie układam truskawki i borówki. Przykrywam kolejnym blatem i wsmarowuję teraz bitą śmietanę od góry i po bokach. I tak obłożony torcik chowam do lodówki. I czas na pokrycie tortu kremem maślanym. Packę moczę we wrzącej wodzie. Nakładam krem i delikatnie rozsmarowuję go po torcie. I tak obłożony tort pierwszą warstwą kremu maślanego chowam do lodówki. Czas na obłożenie tortu drugą warstwą kremu maślanego. I torcik chowam do lodówki. I czas na obłożenie tortu czarnym lukrem plastycznym. Będę potrzebowała około czterystu gramów lukru. Pougniatam go chwilę, żeby lukier zmiękł i następnie rozwałkuję. Dobrze jest sobie ręce podsypać cukrem pudrem.
Założę teraz rękawiczki i położę lukier na torcie. Muszę to robić dość szybko, ponieważ jest bardzo gorąco. Delikatnie packą wygładzam, dociskam po bokach do tektury lukier packą i docinam lukier. Lukier trzeba znowu uelastycznić. Wystarczy go zbić w jedną kupę, chwilkę powyrabiać i on będzie jeszcze potrzebny do bieżnika. Wycieram tekturę i torcik chowam do lodówki. Czas na dalszą dekorację tortu. Przez pistolet przycisnę czarny lukier i czarną nitkę owinę wokół tortu. Niteczkę przykleję na wodę i dookoła tortu przykleję teraz bieżnik, który wycięłam z lukru plastycznego. I tak wygląda przyklejony bieżnik. Teraz rozwałkuję czerwony lukier.
I wytnę teraz koło, używając do tego kawałka tortownicy. Brzegi trzeba wygładzić. Cześć. Chodź do mamy tutaj. Zobacz, co robię.
Wiem. Robisz tutaj to przykleję.
Przykleję to tutaj. Teraz środeczek posmaruję delikatnie wodą i na środku przykleję czerwone koło. I tak na razie prezentuje się nasz tort. Na środku ustawimy Blaze'a. Jest to figurka dedykowana do tortów. Torcik na chwilę chowam do lodówki. I na koniec naklejam imię dziecka. I delikatnie przykleję na kropelki wody. I tak prezentuje się torcik z motywem Blaze'a. Oliwierowi życzymy wszystkiego najlepszego. Zostawcie, kochani, lajka pod filmem, subskrybujcie kanał KitchenBook T V i zapraszam Was na nasz profil na Facebooku. Buziaki! Pa, pa!